Szokujące wyznanie gwiazdy o braku chrztu córek. Nie chodzę do kościoła. Czy to ostateczne zerwanie z wiarą, czy może początek wielkiej rewolucji w życiu celebrytki? To, co Agnieszka Kaczorowska wyznała w swoim najnowszym, niezwykle szczerym wywiadzie, to nie jest tylko kolejna opowieść o macierzyństwie, to prawdziwy ideologiczny wstrząs, który uderza w same fundamenty polskiej tożsamości. Gwiazda, która w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeszła przez prawdziwe życiowe trzęsienie ziemi, postanowiła wreszcie wyłożyć kawę na ławę i wyjaśnić, dlaczego jej córki nie zostały ochrzczone, a słowa, które padły z jej ust, mrożą krew w żyłach obrońców tradycji. Czy to odważny manifest wolności i poszanowania autonomii dziecka, czy może kolejna próba odcięcia się od przeszłości po głośnym rozwodzie i wejściu w nowy, elektryzujący związek? W najnowszej rozmowie z serwisem Goniec Agnieszka Kaczorowska postanowiła nie uciekać od najtrudniejszych pytań i z właściwą sobie pewnością siebie odniosła się do wyzwań, jakie przyniósł jej miniony rok, w tym do niezwykle drażliwego tematu chrztu jej córek. Kiedy padło pytanie o to, dlaczego wraz z byłym mężem, Maciejem Pelą, nie zdecydowali się na ten sakrament, tancerka udzieliła odpowiedzi tak prostej, a jednocześnie tak uderzającej, że w sieci natychmiast zawrzało. Nie chodzę do kościoła, więc nie należę do kościoła katolickiego, co oznacza, że nie decyduję się na chrzest, tyle stwierdziła krótko Kaczorowska, ucinając wszelkie spekulacje o rzekomym wahaniu czy presji rodziny. To wyznanie o nieprzynależności do wspólnoty katolickiej w kraju, gdzie statystyki chrztów wciąż są wysokie, brzmi jak rzucenie rękawicy społecznym oczekiwaniom i pokazuje, że Agnieszka nie zamierza udawać kogoś, kim nie jest, nawet za cenę hejtu ze strony konserwatywnej części społeczeństwa. Sytuacja stała się jednak jeszcze bardziej fascynująca, gdy tancerka zaczęła rozwijać swoją myśl, uciekając od samej kwestii wiary w stronę nowoczesnego podejścia do autonomii drugiego człowieka. W wywiadzie Agnieszka przyznała rację swojemu rozmówcy, który zauważył, że współcześnie decyzja o braku chrztu coraz częściej nie jest aktem agresji wobec Kościoła, lecz formą najwyższego szacunku dla wolności dziecka. Kaczorowska podkreśliła, że dziecko w najmłodszych latach nie jest w stanie samodzielnie zdecydować o swojej przynależności religijnej, dlatego narzucanie mu sakramentu byłoby naruszeniem jego autonomii. To podejście, w którym poszanowanie wyboru dziecka wysuwa się na pierwszy plan, idealnie wpisuje się w jej nową filozofię życia, którą promuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku: życie w zgodzie z własną prawdą, bez oglądania się na to, co wypada lub co dyktuje wiekowa tradycja. Dla Agnieszki brak chrztu to dar wolności dla jej córek, by w przyszłości mogły same, jako świadome osoby, wybrać swoją drogę duchową, o ile w ogóle będą tego potrzebować. Mimo że jej życie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku było wypełnione pracą na planie Tańca z Gwiazdami i budowaniem nowej relacji z Marcinem Rogacewiczem, Agnieszka nigdy nie przestała być przede wszystkim matką, która chce dla swoich dzieci świata bez narzuconych schematów.
Jej profile w mediach społecznościowych, będące miejscem nieustannego kontaktu z fanami, stały się platformą do poruszania tematów trudnych, takich jak równowaga między karierą a życiem prywatnym po rozwodzie. Wyznanie o braku chrztu to kolejny element tej układanki, w której Kaczorowska pokazuje, że jej rozwój osobisty i zawodowy idą w parze z radykalną szczerością. To starcie z tradycją religijną jest dla niej naturalną konsekwencją zmian, jakie zaszły w jej głowie po rozstaniu z Maciejem Pelą i wejściu w nowy etap u boku innego mężczyzny. Wygląda na to, że Agnieszka wreszcie poczuła, że nie musi już nikogo zadowalać, a jej jedynym obowiązkiem jest bycie autentyczną matką dla swoich córek, nawet jeśli oznacza to bycie tą, która nie ochrzciła dzieci. Cała ta sytuacja z wywiadem dla Gońca rysuje przed nami obraz Agnieszki Kaczorowskiej jako kobiety, która mimo bycia na świeczniku od dziecka, potrafiła zachować niezależność myślenia w sprawach najważniejszych. Fakt, że oficjalnie potwierdziła swój związek z Rogacewiczem i zamknęła rozdział małżeństwa z Pelą, dał jej prawdopodobnie siłę do tego, by w kwestii wiary również postawić kropkę nad i. Pytanie o chrzest córek przestało być dla niej pytaniem o religię, a stało się pytaniem o wolność, którą ona sama tak bardzo sobie ceni w tym nowym, burzliwym etapie życia. Czy ta deklaracja o niechodzeniu do kościoła i braku chrztu sprawi, że fani odwrócą się od niej, czy może przeciwnie przyciągnie do niej tysiące nowoczesnych rodziców, którzy myślą podobnie, ale boją się o tym mówić głośno? Jedno jest pewne, rok dwa tysiące dwudziesty piąty przejdzie do historii jako czas, w którym Agnieszka Kaczorowska ostatecznie zrzuciła maskę i pokazała swoją prawdziwą, często kontrowersyjną, ale zawsze szczera twarz. Pozostaje nam zatem zadać sobie to najgorętsze pytanie, które po tym wywiadzie rozgrzewa fora internetowe do czerwoności. Czy zgadzacie się z Agnieszką Kaczorowską, że chrzest dziecka to naruszenie jego autonomii? Czy może uważacie, że tradycja i wiara powinny być przekazywane od najmłodszych lat bez względu na wszystko? Jak oceniacie jej szczerość w kwestii niechodzenia do kościoła, zwłaszcza po tak trudnym roku pełnym rozwodu i nowych miłosnych uniesień? Czy waszym zdaniem tancerka postępuje słusznie, zostawiając córkom wolną rękę w wyborze wyznania, czy może to kolejna odsłona jej buntu przeciwko światu, który kiedyś próbował ją zaszufladkować? Zostawcie swoją opinię w komentarzach, bo ten temat to bez wątpienia jedna z najmocniejszych debat mijającego roku, a postawa Agnieszki udowadnia, że w świecie showbiznesu prawda potrafi być bardziej fascynująca niż najbardziej wymyślna choreografia na parkiecie. Czy czekaliście na taką dawkę szczerości od lewej polskiego tańca? Czekamy na wasze głosy w tej niezwykle ważnej sprawie.